Dziś w Odpowiedzialnym Poznaniu zajmiemy się tematem, no, mało poznańskim, ponieważ będzie to temat Wrześni. Dosyć głośno jest o tym wielkopolskim mieście, a mianowicie dlatego, że został odwołany koncert związany z Louisem Lewandowskim, żydowskim kompozytorem pochodzącym właśnie z Wrześni, choć związanym bardziej z Berlinem. I w związku z odwołaniem tego koncertu powstało bardzo wiele różnych komentarzy, między innymi dominuje narracja taka, że to prawicowy hejt i antysemityzm spowodowały odwołanie tego koncertu, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj pan Piotr Borowicz, radny powiatu wrzesińskiego. Dzień dobry, panie radny.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Chciałem zapytać w takim razie od razu na samym początku, jak pan ocenia tę całą sytuację, to całe zamieszanie, które pojawiło się teraz w mediach? Czy faktycznie ten prawicowy hejt i ten antysemityzm spowodował, że ten koncert został odwołany pana zdaniem?
Ja myślę, że nie tyle prawicowy hejt i antysemityzm, bo tak, jako takiego nie było, przynajmniej ze środowiska, które ja też reprezentowałem, to znaczy mieszkańców Wrześni i powiatu wrzesińskiego. Do mnie od ubiegłego tygodnia, od czwartku do niedzieli, dostałem kilkanaście telefonów z zagranicy, z Berlina właśnie, z Oslo, z Francji, nie powiem z jakiego miasta, bo już zapomniałem, pani do mnie dzwoniła. Oni byli oburzeni samym faktem miejsca, nie tym, i wrześnianie również, i mieszkańcy okoliczni, nie tym, że ten koncert ma się odbyć, tylko gdzie ma się odbyć, bo nikt z organizatorów nie pochylił się nad tym, nad wrażliwością tych ludzi, którzy bardzo mocno jakby są tutaj identyfikowani czy związani z tą tożsamością strajku dzieci wrzesińskich.
No ale, panie radny, wydarzenie jest organizowane przez Stowarzyszenie Dzieci Wrzesińskich, proszę mnie poprawić, Fundację.
Fundację Dzieci Wrzesińskich.
Fundację Dzieci Wrzesińskich. No to twierdzi pan, że Fundacja Dzieci Wrzesińskich nie pochyliła się nad wrażliwością dzieci wrzesińskich?
Tak. Nie tyle nad wrażliwością dzieci wrzesińskich, tylko nad wrażliwością, tak, tylko oczywiście, że, bo nie było proszę pana, no nie było żadnych konsultacji, nie było jakby szerokiego społecznego przekazu i rozmów, czy to jest dobre miejsce.
No nie ich oczywiście, tylko całą historią związaną z tym.
Września ma naprawdę dużo dobrych miejsc, gdzie taki koncert mógłby się odbyć i proszę państwa, to jest wartość dodana dla naszego miasta. Oczywiście, że tak, tylko trzeba uwrażliwić i spojrzeć na to, że niektórym ludziom to przeszkadza, mnie również i z tymi, których reprezentowałem, przeszkadzało miejsce. A fara była bardzo mocno związana z obroną dzieci wrzesińskich, żeby przeciw germanizacji dzieci, odmawiania pacierza modlitwy w języku niemieckim i nikt się nad tym nie pochylił. Drugą sprawą.
Czyli tylko żeby tak to dobrze wybrzmiało, Kościół Kościół, w którym miał się odbyć ten koncert, był związany z obroną dzieci i rodzin tych dzieci wrzesińskich.
Oczywiście, tam ksiądz, świętej pamięci ksiądz Jan Laskowski, który w 1939 roku w październiku został aresztowany i zmarł, miał być aresztowany przez Niemców, okupantów w tamtym czasie i zmarł na atak serca. Ksiądz dziekan Szlachta, Jan Szlachta, który pełni wtedy funkcję dziekana, w 1941 roku został zamordowany w Dachau i też związany z tym kościołem. A ci bezpośrednio, te osoby, o których mówię, były bezpośrednio związane z wzięciem obrony. To był taki duchowy przewodnik tych dzieci wrzesińskich i ich rodzin.
Mhm.
I nikt nad tym się nie zastanowił, czy to rzeczywiście niektórym może to przeszkadzać i jakby to wrażliwość społeczna nie zostanie tutaj dotknięta. A drugą sprawą, panie redaktorze, jest to, czy Dom Boży jest od tego, żeby rzeczywiście takie koncerty się odbywały? Proszę mi powiedzieć, no przecież jest wiele innych miejsc we Wrześni, jest Dom Kultury, mamy szkołę muzyczną, mogą się odbywać tam i odbywają się koncerty. Dlaczego w kościele farnym? Dlaczego w ogóle w kościele? Przecież repertuar, który był przedstawiony również tam, nie był szeroko przedstawiany publiczności, nie był szeroko przedstawiany na forum, tylko był jakby niekonsultowany, niepokazywany, tylko była informacja o tym, że koncert ma się odbyć, upamiętniający kompozytora Louisa Lewandowskiego. I nie byłoby w tym nic złego, ale w repertuarze, kiedy czytamy i mają być tam odbywać się pieśni wykonywane przez dzieci chóru dziecięcego wrzesińskiego, szkoły muzycznej i z Wrzesińskiego Ośrodku Kultury, mają śpiewać po niemiecku pieśni żydowskie, talmudowskie, w talmudowskim przekazie tutaj, no to proszę mi wybaczyć, ale to już raz.
No właśnie, ale miały śpiewać po bo ja też słyszałem różne opinie. Miały śpiewać po niemiecku, później słyszałem, że miały śpiewać jednak po polsku i miało być to tłumaczone na niemiecki.
Dzisiaj panu już tego nikt dokładnie nie odpowie i nie chciałbym tutaj jakby wchodzić na kanwę uczciwości większej czy mniejszej, ale z tego, co ja wiem, a reprezentuję również powiat wrzesiński, bo jestem radnym powiatowym, tam szkoła muzyczna, powiatowa szkoła muzyczna, która również należała, miała uczestniczyć, te dzieci miały uczestniczyć, też dowiedziawszy się, jak ma wyglądać repertuar, jak ma wyglądać cała jakby ta otoczka, to też został wycofany, tak?
Mhm.
Dyrektor wycofał, ten starostwo podjęło decyzję o wycofaniu udziału, o wycofaniu patronatu.
Mhm.
Zresztą nikt nie pytał nas o to, czy ten patronat medialny ma być Jakby tutaj szeroko przedstawiany, wpisali sobie sami. Może poprzedni starosta tak sobie tam ułożył to, ale my u nas tutaj tego nie było. I jeszcze jedną rzecz dodam. Szanowni Państwo, tu nie chodzi o to, że ten koncert w ogóle miał się odbyć, bo on jest wartością dodaną, tak jak powiedziałem. Ja sam bym na taki koncert poszedł. Tylko nie miejsce, tym bardziej wrzesińska fara. Koniec, kropka. To jest tyle i aż, to jest aż tyle i tylko tyle.
A jak się pan odniesie do tych zarzutów stawianych w mediach obecnie właśnie, głównie mam tutaj na myśli relacje w TVN-ie, czy też informacje w Gazecie Wyborczej o tym, że to tak naprawdę fala prawicowego hejtu i antysemityzmu odwołała ten koncert.
Proszę pana, czy pan naprawdę chce, żebym się odnosił do tego artykułu tego programu publicystycznego, który był w TVN24? To jest po prostu żenujące. To nie, no nikt, właśnie o to chodzi, że nikt nie rozmawiał.
Czy z państwem ktoś rozmawiał w ogóle?
Nagonka jest tylko na to, żeby jakby ja dzisiaj odczuwam to tak, że jakby tamta strona pewne kwestie zrobiła sama z premedytacją, bo u nas tego hejtu nie było. Gdziekolwiek pan spojrzy na media społecznościowe mieszkańców, czy nikt się nie wyraża negatywnie, jeżeli chodzi o relacje polsko-żydowskie, bo sam Jan Paweł II zapoczątkował te relacje zbliżenia i tak dalej. I nikt z tym problemu nie ma, tylko chodzi o miejsce.
Mhm.
I to wszystko. A jeżeli były takie groźby jakieś, czy nawet maile, czy SMS-y, to proszę, to organizatorzy bardzo prostą drogą mogą skierować to do prokuratury. I tyle.
Ja dlaczego pytam? Dlatego pytam, że dominuje w tym momencie takie przekonanie, że tak naprawdę no, po prostu organizatorzy zostali zastraszeni i wszyscy państwo, którzy krytykują ten koncert, są wzięci pod wspólny mianownik, tak jakby z tymi, którzy wysyłali jakieś no, nienawistne informacje, jeżeli takie nie, jakieś takie...
I ja się z tym nie zgadzam. I ja się z tym nie zgadzam i biorę w obronę tych, których reprezentowałem, a to jest bardzo szerokie grono mieszkańców, tak jak powiedziałem, Wrześni i okolic, również tych spoza części Polski, bo wszyscy, którzy do mnie dzwonili, wszyscy, którzy zgłaszali problem, nie mieli problemu z tym, że ten koncert w ogóle ma się odbyć, tylko w jakim miejscu ma się odbyć.
Mhm.
Oczywiście bardzo dużo było tutaj głosów, że Kościół nie jest miejscem i obrona dla nas chrześcijan domu Bożego i wartości, których wyznajemy w tym domu, to jest dom modlitwy. Też jakby no, nie podoba mi się sama idea tego koncertu, ale czy to by była Justyna Steczkowska, czy inny wykonawca, też uważam, że w kościele takich koncertów nie powinno to. Tam jest sakrum, a profanum mamy poza kościołem. Sakrum jest w kościele i to nie jakby moja wrażliwość i wrażliwość tych innych ludzi Tylko tym się kierowali i to spowodowało, że my jakby tutaj ten protest, ten sprzeciw, nie protest, sprzeciw wyraziliśmy dość mocno. A jeżeli, tak jak powtarzam, jeżeli były takie środowiska, które, tak jak w każdym społeczeństwie, takie środowiska były, które mogły spowodować jakieś zastraszenie, to proszę bardzo, no droga otwarta do prokuratury, zgłosić maile, SMS-y, to są dowody. Więc jeżeli organizatorzy mieli takie, a czy tak było, to nie wiem, bo ja też nie rozmawiałem, nikt się do nas nie zgłosił, więc tyle. No, uważam, że nie można generalizować całego tego wydarzenia, a wydaje mi się, że nakręcanie takiej fali antysemityzmu jest nie na miejscu, jest nie tylko nie na miejscu, ale jest czymś ohydnym w stosunku do mieszkańców Wrześni.
Czy jest miejsce w takim razie dla Louisa Lewandowskiego, jeśli chodzi o koncert? Widzi pan jakąś nić, czy też możliwość zorganizowania takiego koncertu? No już w takim razie no, nie w kościele, skoro część mieszkańców tego sobie nie...
Oczywiście, że tak. Jestem całym sercem, żeby takie wydarzenie się odbyło we Wrześni i wszyscy inni, którzy byli związani z tym protestem, czy nawet wyrażeniem swoich negatywnych jakby emocji tutaj w stosunku do tego wydarzenia, jak zaznaczam, w tym miejscu, oni są za. Oni oczywiście, że tak. Dlaczego mamy nie upamiętnić człowieka, który urodził się we Wrześni, który jakby przeszedł pewną drogę życiową, jest wartością dodaną też dla naszego regionu. Dlaczego nie? Ale Kościół katolicki nie jest miejscem na takie koncerty.
Piotr Borowicz, radny powiatu wrzesińskiego, był moim i państwa gościem w Odpowiedzialnym Poznaniu. Bardzo dziękuję za rozmowę, panie.
Ja również dziękuję. Wszystkiego dobrego, szanowni państwo.